Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną kołodę! Raz sierpem! Raz młotem! Ania, opowiedz historię o tym, jak byłaś w UB! Ile osób skatowałeś?
Spieprzaj, dziadu!
Zakaz pedałowania! Zakaz pedałowania! Zakaz pedałowania!
Prosimy ochronę o interwencję.
Dotykać.
Szanowni Państwo, zaprosiliśmy na to spotkanie tych z Państwa, którzy chcą pytanie na temat jej książki. Jest to...
Ania, kto był twoim oficerem?
Kultury, bez agresji, proszę.
Bez...
Witam! Właśnie żeśmy zostali wyproszeni ze spotkania z towarzyszem Grodzkim, promocji jego książki. Wyprowadziła nas policja. Powiedziała, że z rozkazu przełożonego, który przyszedł z góry, mamy zostać ukarani mandatem po 500 zł każda z osób, ze względu na to, że pedałów trzeba bronić. Dziękuję.
Powiem szczerze, Pani Anno, że odwagi to wymagało.